Budowa tarasu rozpoczyna się od stworzenia konkretnej koncepcji w głowie. Kiedy już ją mamy, przychodzi czas na zakupy, w tym oczywiście deska tarasowa z oferty Kronobuild Timber, a następnie zakasamy rękawy i bierzemy się do roboty. Coraz więcej ludzi wyprowadza się z miasta na przedmieścia, z bloku do domu. A jak dom, to oczywiście taras. Jak zatem zadbać o taras, żeby zawsze prezentował się znakomicie? Zobaczcie sami.
Pierwszym krokiem podczas montażu tarasu jest przygotowanie podłoża w formie rusztu instalacyjnego. Tutaj mamy przy użyciu łaty suchej struganej, zabezpieczonej specjalnym środkiem podkładowym. Pierwszą łatę montujemy w odległości 10 cm od krawędzi betonu. Zalecany rozstaw między łatami wynosi około 50 cm. Zalecana odległość dylatacyjna legara podkładowego od ściany budynku wynosi około 1 cm.
Proponujemy użyć wkręty do betonu o średnicy 7,5 mm, długości 75 mm z łbem stożkowym. Wkręty zabezpieczone antykorozyjnie powłoką Corsil. W tym konkretnym przypadku nie znamy jakości betonu, dlatego proponujemy zmniejszyć odległość między otworami do 50 cm.
Tak przygotowane łaty tworzą legary, na których za chwilę będziemy kręcili deskę tarasową, ale najpierw ostatnie wkręcenie. I możemy zaczynać.
Montaż ukryty, na który składa się system HDS. W system ten wchodzi zacisk, na którym możemy od razu ustawić dylatację między deskami tarasowymi, specjalny bit, który powoduje zagłębienie się wkręta na odpowiednią głębokość oraz specjalnie przystosowane do zacisków wkręty, które wchodzą w materiał pod kątem 45 stopni, czego efektem jest montaż niewidoczny.
Z pierwszą deską jest jak z żoną. Jeżeli o nią zadbamy odpowiednio, to nam się to na pewno opłaci. W tym przypadku wybraliśmy system montażu ukrytego i przyda nam się to urządzenie. Natomiast jeżeli chodzi o pierwszą deskę, no to wkręt HDS będziemy musieli kręcić przez lico, bo tego urządzenia tutaj nie damy rady dopasować. Pamiętajcie o tym, że w miejscu połączenia naszej deski tarasowej do głównego legara powinniśmy dodać po jednej łacie pomocniczej. Dzięki temu zyskamy stabilną konstrukcję.
System HDS. Dzięki niemu po włożeniu mamy odpowiednią szczelinę między deskami, a po zaciśnięciu miejsce, w które powinniśmy wkręcić nasz wkręt. I dzięki temu wkręt będzie wkręcony na odpowiednią głębokość. Dom, taras, kawa. Tak trzeba żyć. Kronobuild wyznacza trendy.